Dziewczyny są przyciągane przede wszystkim tym, że jest to specjalnie dla nich, tak? Że jest to, jakby zbierają się tylko one, one biegną, rywalizują, jest robiony pomiar czasu, mogą rywalizować na dystansie pięciu kilometrów, no ale myślę, że przede wszystkim chodzi o to, że podoba im się w tym to, że mogą rywalizować przede wszystkim między sobą, bo takiego biegu tak naprawdę w Polsce nie ma. W tym roku prawie trzy tysiące uczestniczek, więc rok do roku ta liczba rośnie, co bardzo cieszy, ale też pokazuje, jak dużą popularnością cieszą, cieszą się nie tylko biegi, ale takie podejście do zdrowego trybu życia. I tutaj takie duże dziękuję należy się do, dla pani Ireny Szewińskiej za to, że tchnie, takie, tchnie takiego ducha biegania właśnie w środowisko, roz, takie rosnące środowisko biegaczy, biegaczek. Strasznie to jest fajne. To jest ikona sportu, osoba, która się jakby kojarzy nie tylko z, z bieganiem, ale w ogóle ze sportem, tak? Z, ze sportami olimpijskimi, już niezależnie czy są letnie, czy zimowe, czy to jest, czy to jest bieganie, ale jest taką ikoną sportu, w którą myślę my wszyscy jesteśmy mocno zapatrzeni. Jak ona zachęca i mówi biegajmy, róbmy coś, ćwiczmy, chodźmy na, chodźmy na spacery, to myślę, że wszyscy jednak słuchajmy tego.
Dlaczego warto biegać? Bo dlaczego warto uprawiać sport? Bo dlatego, że człowiek się po prostu lepiej czuje. I myślę, że uprawia się dla zdrowia. Sport daje ogromną satysfakcję. Sport jest taką dziedziną życia, gdzie widać efekty włożonej pracy, a więc się trenuje i widać, że poprawia się kondycja. Czasami można popra- poprawiać swoje wyniki, tak jak na przykład tutaj w biegu co roku można porównywać wyniki z poprzedniej, z poprzedniego biegu. No i myślę, że przede wszystkim zdrowie się liczy. Jest to po prostu naj, najprostsza forma takiej aktywności fizycznej, bo każdy może mieć jakieś sportowe buty, sportowy strój i sobie iść pobiegać. Jest to bardzo ważne, że jest organizowany bieg w Polsce tylko dla pań. Jest to bieg na dystansie pięciu kilometrów. Bardzo piękna trasa, bo tutaj na Agrykoli start, potem jest ponad kilometr, panie przebiegają alejką w Łazienkach. W sumie pięć kilometrów, a więc taki dystans, można powiedzieć, że nie za bardzo męczący. Bardzo wiele osób może biegać, bo liczy się przede wszystkim udział, satysfakcja z tego, że się bieg ukończy, każdy biega w swoim typie, w swoim rytmie. No i ja mam ogromną satysfakcję, że w tym roku ponad trzy tysiące pań zgłosiło się. Bieg się staje coraz bardziej popularny. Myślę, że się wpisał w naszą sportową, sportowe imprezy Warszawy.
Bieg jest relatywnie krótki, ale trasa jest wymagająca, bo ma kilka wzniesień i kilka, że tak powiem, spadków. pięć tysięcy metrów, pięć kilometrów i myślę, że dużą frajdę dostarcza to, że biegnie, że bieg odbywa się na ulicach Warszawy, że nie biegnie się, że nie biegnie się gdzieś tam po lasach, ale biegnie się w centrum, po ulicach, ludzie będą kibicować, będą, będą okrzyki radości. No i na sam koniec każda z uczestniczek dostanie medal, każda złoty.